Stefan!
Dziadku,
E?
tak patrzę na ciebie i dochodzę do wniosku, że marnujesz swój potencjał.
O, a to ciekawe. Czemu?
Bo tak lubisz pracować, a nic z tego nie mamy. Żadnych pieniędzy.
Stefan!
Ho, nic się nie martw, całe szczęście masz mnie, a ja mam pełną głowę pomysłów.
Nie, wiesz, Stefan, chyba nie chcę ich słyszeć.
Ale i tak ci powiem, dziadku, wiesz, oglądałem w telewizji program, w którym pokazywali ludzi, którzy zarabiają, gdy śpią. A ja uwielbiam spać i pieniądze też nam się przydadzą. Więc dodałem dwa do dwóch i oto, dziadku, uwaga, otwieram własną firmę.
Och, Stefan, a jaką niby usługę będzie ta
Twoja firma świadczyła? Jeszcze nie wiem, dziadku, ale wiem jedno. Ja będę prezesem, a ty będziesz robił te wszystkie, no, no, no te szczegóły.
Ha, czyli pracę.
O, to, to, to właśnie, dziadku, właśnie to. Tak, tak, to firma Stefan załatwi wszystko. Mhm. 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 Dziadku, pierwszy klient, starsza pani potrzebuje przewieźć szafkę z jednego końca wsi na drugi. Jasne, proszę się nie martwić, wszystko będzie załatwione. No, dziadku, to dla ciebie wielka szansa. Masz pół godziny, idź po wózek.
E, a, a ty? Ty nie idziesz?
Ja? Ja muszę nadzorować biuro. Tak, tak, już tam wysyłam mojego najlepszego pracownika.
Stefan, ja już nie daję rady.
Ha, to znaczy, że firma działa.
Te, dla ciebie działa. Minął tydzień i ty siedzisz se tylko w tym biurze, a ja już naprawiałem płoty, nosiłem meble, wyprowadzałem psy i kosiłem trawniki.
O, skoro narzekasz, znaczy, że robisz coś nie tak. Niech będzie. Następne zlecenie wezmę ja i pokażę ci, jak to należy robić.
Ha, chciałbym to zobaczyć.
Mm, doprawdy nie rozumiem, co ten dziadek tak narzeka. Przecież to czysta przyjemność.
Hm, no proszę, proszę, no wcale mnie to nie dziwi. Powiem, firma Stefana czyni cuda. Dziękuję bardzo. Hm, No dziadku, nie uwierzysz, nie uwierzysz. Wyobraź sobie, że jak byłem w szklarni, przez przypadek rozlał mi się napój. A teraz słyszę, że wyrósł największy słonecznik świata, a ja dostałem tytuł ogrodnika roku i w małą fortunkę. <laughs>
Życie jest niesprawiedliwe, Stefan.
Dziadku, nie ma co się obrażać. W końcu wiadomo, czemu to ja jestem prezesem.
Stefan!
Spokojnie, dziadku. Właśnie wpadłem na nowy pomysł. Zatrudnimy więcej ludzi, ty ich wyszkolisz, a ja będę się zajmował strategią.
Hm, czyli dalej będziesz siedział w fotelu.
Otóż to, dziadku, każdy powinien robić to, w czym jest najlepszy.